Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu ruszył sezon grzewczy. W Ciechanowie powstaje nowoczesne centrum administracyjne. Znamy mazowieckich liderów cyfryzacji. Na Mazowszu ruszył sezon grzewczy. Jak co roku o tej porze władze samorządu zachęcają do dbania o środowisko naturalne.
Władze województwa dbają o jakość powietrza. Na terenie Mazowsza od 2017 roku obowiązuje uchwała antysmogowa. Stąd też m.in. program Mazowsze dla czystego powietrza. Gminy mogą składać wnioski o pomoc w sprawie przeprowadzania akcji edukacyjno-informacyjnych czy kontroli przestrzegania przepisów uchwały antysmogowej, a osoby, które chcą wymienić swoje źródło ogrzewania, mogą to zrobić dzięki funduszom uzyskanym z programów zewnętrznych.
Tych środków można szukać chociażby w programie Czyste Powietrze. Wiemy, że ten program się w tej chwili też reformuje, będzie łatwiej dostępny dla osób szczególnie potrzebujących, czyli tych z niższym dochodem. I kolejna rzecz, niedługo na Mazowszu ruszy sieć ekodoradców, którzy będą taką nową usługą dla mieszkańców, którzy będą wspierać mieszkańców w tych procesach inwestycyjnych.
Samorząd województwa kontroluje jakość powietrza w poszczególnych gminach. Robi to m.in. przy pomocy dronów. Niestety na terenie jednego powiatu odnotowano już przekroczenia norm.
Na razie dotyczy to tylko powiatu legionowskiego, natomiast w miarę czasu spodziewamy się jednak, że sytuacja będzie się pogarszała. Należy jednak zwrócić uwagę na to, że z roku na rok stan jakości powietrza na terenie województwa mazowieckiego się poprawia. Jest to ewidentnie wynikiem działań podejmowanych także przez samorządy lokalne, ale głównie jest to zasługą mieszkańców, którzy podejmują działania związane z wymianą źródeł ogrzewania.
Pamiętajmy, że czyste powietrze wpływa na zdrowie nas wszystkich. Jak my sami możemy zadbać o nasze wspólne dobro, jakim jest środowisko naturalne, a przy okazji zaoszczędzić na rachunkach podczas sezonu grzewczego? Przede wszystkim należy przygotować mieszkanie, zanim odkręcimy grzejniki. Aby uniknąć strat ciepła, należy zacząć od odpowiedniej regulacji okien oraz sprawdzić uszczelki zarówno przy oknach, jak i drzwiach. Kolejny krok to sprawdzenie instalacji grzewczej. Warto przeczyścić kaloryfery i je odpowietrzyć. Jeśli chcemy wywietrzyć pomieszczenia, zakręćmy kaloryfery, nie będziemy w ten sposób marnować ciepła. Warto również zakręcać grzejniki, jeśli wychodzimy z domu, lub ustawić je na minimum. Możemy też skorzystać z inteligentnych urządzeń, jak na przykład programowalny termostat, który obniży temperaturę, kiedy nie ma nas w domu, i podwyższy ją przed naszym powrotem. Te proste rozwiązania spowodują, że z jednej strony zapłacimy mniej za rachunki, a z drugiej zadbamy o środowisko naturalne.
Budowa Centrum Administracyjnego w Ciechanowie powoli dobiega końca. Wkrótce obiekt stanie się siedzibą instytucji samorządu województwa i powiatu ciechanowskiego. Podniosą się także standardy obsługi mieszkańców.
Zakończono wszystkie tynki i podłoża w sanitariatach, montaż wszystkich instalacji. W sanitariatach wykonawca rozpoczyna montaż okładzin ściennych czy płytek z glazury. Zakończono wszystkie instalacje elektryczne, teletechniczne, doprowadzenie wody, centralnego ogrzewania.
W budynku znajdą się instytucje samorządu województwa mazowieckiego i powiatu ciechanowskiego.
Starostwo będzie miało pierwsze piętro. No, poprawi się komfort pracy na pewno.
Będzie mieściło się siedziba starosty, wicestarosty, będzie wydział finansowy, będzie skarbnik oczywiście w związku z tym, będzie również sekretarz powiatu miał tutaj swoją siedzibę, będą kadry, będzie oczywiście pani przewodnicząca rady oraz biuro rady się mieściło, no, będzie obsługa prawna, jak również wydział promocji.
Kilkanaście instytucji samorządu województwa, które się pomieszczą w jednym miejscu. Będą tutaj godne warunki, będzie też możliwość różnego rodzaju konferencji, bo jest duża sala konferencyjna.
Nowoczesny budynek ma 5 kondygnacji z udogodnieniami dla rodzin i osób z niepełnosprawnościami. Nie zabraknie podziemnego parkingu. Rozpoczęcie działalności Centrum Administracyjnego planowane jest na koniec 2025 roku.
Znamy laureatów konkursu Mazowiecki Lider Cyfryzacji. Innowacyjne szkoły i instytucje kultury otrzymały nagrody od władz województwa.
Konkurs był podzielony na dwie kategorie: cyfrowa szkoła i cyfrowa kultura. Placówki edukacyjne i instytucje kultury zostały nagrodzone za innowacyjne rozwiązania z wykorzystaniem narzędzi lub umiejętności cyfrowych.
Nagradzamy projekty w kulturze, nagradzamy projekty w edukacji, też takie projekty, które zwiększają komfort życia i poziom życia. I to jest jeden ze sposobów na to, żeby propagować rozwiązania cyfrowe.
W tym roku tytuł Mazowieckiego Lidera Cyfryzacji zdobył Zespół Szkół Technicznych w Płocku oraz Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu. Szkołę nagrodzono za zastosowanie nowoczesnego systemu obsługi internatu.
Projekt, który miał na celu ułatwienie życia młodzieży, jak i pracownikom szkoły. Tu chodziło przede wszystkim o digitalizację wejść do internatu, wyjść, obsługi stołówki.
Był zawsze problem z wydawaniem posiłków. Czasami uczniowie próbowali kombinować, odebrać dwa obiady. Ten system spowodował to, że możemy zaplanować Zakup produktów żywnościowych, jak i wiemy, ile osób jadło, ile osób zjadło obiad albo nie zjadło.
Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu nagrodzono za wirtualne spacery.
Można obejrzeć prawie wszystkie obiekty i można sobie pospacerować i na zewnątrz, i wewnątrz obiektów. Każdy może zobaczyć, jak to w naszym muzeum wygląda życie w dawnej mazowieckiej wsi.
Zwycięzcy otrzymali po 50 tysięcy złotych. Ciechanowscy licealiści mają okazję sprawdzać się w realizacji cyfrowych projektów.
Pracujemy w taki sposób, żeby zachęcić młodzież uzdolnioną cyfrowo do podejmowania różnorodnych działań. Jest to praca w grafice komputerowej, jest konstrukcja drona na drukarce 3D, można powiedzieć od podstaw, więc tak w sumie praca inżynierska.
Uczniowie z Radomia położyli w szkole światłowód.
Półtora miesiąca, około kilometra światłowodu położyliśmy w dwóch budynkach i przez 2 tygodnie światłowód między budynkami. Jeżeli, przepraszam, szczur nie pogryzie, czy nie będzie działań mechanicznych, to z nim się nic nie stanie i on będzie leżał do końca świata o jeden dzień dłużej.
Co nietypowe, uczestnicy konkursu sami głosowali na projekty konkurencji, doceniając te najciekawsze.
Wóz ratowniczo-gaśniczy dla OSP Parysów oraz specjalistyczny sprzęt dla strażaków z OSP Pomaski Wielkie. Oprócz finansowego wsparcia władze Mazowsza nagradzają także najdzielniejszych strażaków.
Strażacy są przygotowani do niesienia pomocy nie tylko w gaszeniu pożarów, lecz także w wypadkach drogowych czy nagłych zdarzeniach, do których dochodzi często już po służbie. Ich działania wymagają odwagi i zdecydowania. Druh Mateusz Jacewicz z OSP Przysucha, będąc gościem na weselu, udzielił pomocy osobie, która nagle straciła przytomność, ratując jej życie.
Stwierdziłem nagłe zatrzymanie krążenia i przystąpiłem do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Po właśnie masażu serca udało się przywrócić funkcje życiowe mężczyzny.
Druh Paweł Jastrzębski z OSP Chruszczewka jechał samochodem, kiedy na poboczu zobaczył wypadek drogowy. Na miejscu nie było jeszcze żadnych służb.
Udzieliłem pomocy osobie poszkodowanej po wypadku. Prowadziłem resuscytację krążeniowo-oddechową przez dłuższy czas do przyjazdu służb ratunkowych.
Druhowie za swoją postawę zostali wyróżnieni przez marszałka Adama Struzika tytułami Strażaka Miesiąca. Teraz będą walczyć o tytuł Strażaka Roku.
Bardzo, bardzo im dziękuję za taką właśnie postawę z jednej strony strażacką, ale z drugiej strony przytomność umysłu i pomoc drugiemu człowiekowi.
Podczas służby, by ratować ludzkie życie, strażacy potrzebują profesjonalnego sprzętu. Ten trafił ostatnio do jednostki OSP Parysów.
Taki wóz i takie wyposażenie To jest, jakby nie było, bezpieczeństwo dla nas i dla naszej społeczności, dla naszego otoczenia.
Samochód, który z pełnym wyposażeniem, który kosztował bagatela 1 prawie 500 tysięcy złotych. Nigdy samorząd gminy Parysów nie pozwoliłby sobie na taki zakup, ponieważ jesteśmy jedną z najmniejszych gmin w powiecie garwolińskim.
Wóz, który był zakupiony ze środków unijnych w ramach Funduszy Europejskich dla Mazowsza. Dofinansowanie 85% całości wozu, łącznie z wyposażeniem, bo takie były kryteria.
Strażacy ochotnicy z Pomasek Wielkich otrzymali stroje bojowe, węże i mocną motopompę.
Ten sprzęt jest bardzo potrzebny nam, gdyż nie mieliśmy do akcji Nomeksów. Motopompa była stara, a teraz ta nowa będzie służyła nam w różnych akcjach.
Bardzo cenimy każdą pomoc i jesteśmy bardzo wdzięczni. Otrzymujemy również pomoc z Urzędu Marszałkowskiego.
Z 77 tysięcy kwota 38 tysięcy z haczykiem to kwota dofinansowania województwa mazowieckiego.
Dzisiaj przekazanie sprzętu, ale to jest sprzęt, który jest współfinansowany przez nas.
Sprzęt został zakupiony w ramach programu Mazowsze dla Straży Pożarnych, dzięki któremu tylko w tym roku prawie 19 milionów złotych na zakup wozów strażackich, sprzętu czy remont strażnic trafiło do 254 gmin.
Po raz pierwszy w Polsce odbyła się 11. konferencja poświęcona kwestii pomocniczości, na której omawiano przyszłość Unii Europejskiej, politykę spójności oraz rozwój regionów. Województwa jednogłośnie opowiedziały się przeciwko centralizacji przyszłego budżetu Unii Europejskiej.
W konferencji, która była okazją do wymiany doświadczeń, wzięli udział przedstawiciele polskiego rządu i samorządów, a także państw członkowskich Unii Europejskiej. Podczas spotkania Związek Województw RP zaprezentował swoje stanowisko. Województwa mówią jednym głosem i nie zgadzają się z koncepcją centralizacji struktury budżetu unijnego po 2027 roku, której efektem ma być odejście od zarządzania programami polityki spójności na poziomie regionalnym.
Rząd polski jednoznacznie opowiada się za kontynuowaniem polityki spójności, za tym, żeby dalej było to wszystko zdecentralizowane.
Zdaniem marszałka Adama Struzika centralizacja struktury budżetu Unii Europejskiej niesie ze sobą wiele zagrożeń.
To by oznaczało, że nasze strategiczne plany, programy, które odnosimy do określonej przestrzeni, którą jest województwo, no, byłyby, że tak powiem, w bardzo ograniczonym stopniu mogły być realizowane. No, mamy wpływ na konkretne decyzje i konkretne inwestycje i wiemy, co w naszym województwie możemy i powinniśmy wspierać.
Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, podkreśla, że trzeba wzmacniać rolę miast i regionów.
Dlatego, że my jesteśmy bliżej obywateli i wiemy, jak te pieniądze wydawać, a poza tym to jest właśnie remedium na wzrastający w Europie populizm. I stąd ten nasz bardzo silny, wspólny głos, żeby pieniądze były wydawane tak jak do tej pory, z silną rolą Państw członkowskich, instytucji europejskich, ale również regionów i miast. I że jakakolwiek centralizacja to bardzo zły pomysł.
Według statystyk spośród 30 najszybciej rozwijających się regionów w Europie aż 11 to regiony polskie, co potwierdza, że zarządzanie programami polityki spójności na poziomie regionalnym się sprawdza.
Bo tak naprawdę ta centralizacja oznacza nacjonalizację. To znaczy, że w miejsce 242 programów regionalnych w Europie będziemy mieli 27 programów narodowych. Czy nacjonalizacja, czy nacjonalizm to jest dobry pomysł na Europę? W mojej ocenie na pewno nie.
Mazowsze jest jednym z przykładów województw, które rozwijają się równomiernie dzięki temu, że samo rozdysponowuje środki.
Na przykład Mazowsze jest bardzo zamożnym w uśrednionym sensie regionem, natomiast jest też bardzo zróżnicowane. I my musimy prowadzić własną politykę, własną strategię rozwoju po to, żeby te różnice na przykład niwelować.
Podobnie wypowiadali się przedstawiciele innych regionów, ostrzegając przed propozycjami Komisji Europejskiej, które mogłyby osłabić politykę regionalną. Wskazywali na konieczność zbliżenia Unii do obywateli oraz podkreślali, że decentralizacja działań jest kluczem do skutecznej integracji europejskiej.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.